Co? Już jest mikro myśliwiec Jedi Pluklona? Plukona? Co jest? Nie wiedziałem, że już jest ten zestaw. Okej, na koniec ma tego maja będzie. Hm. Ale drogi. No, Pluklon spoko. Serio, nie wiedziałem, że już jest y, ten mikromyśliwiec. To śmieszne stworzonka. Jawa w świątecznej koszulce czy swetrze. Y, Co to ma być? Sitowy ten? C trzy P O? No tak, to bez szału, szczerze. No tak samo to będzie nowy zestaw. No ciekawe. Night Trooper, Death Trooper. No spoko ma ten hełm. No ale też stówka za taki malutki zestaw. To chyba polecimy sobie te dwa zestawiki. Ej, no to na pewno będzie myśliwiec? No to tak dziwnie trochę. Jak na myśliwiec. O, kształt taki, taki ciekawy, nie? Jest bardziej rakieta niż myśliwiec. I tu płomień normalnie idzie. Ale ogień. Ciekawiło mnie Tanwi. Taunwi? Tanwi? Chyba tak się nazywa ta postać. Tanwi. Eee, jedenaście, piętnaście, siedemnaście. No to w U S A, dobra. Zobaczmy, ile w Polsce. trzydzieści złotych. No, około trzech dyszek kosztuje ta figurka, minifigurka. A nie, jest naprawdę spoko.
No. To już mógł być fajny klocek z nadrukiem. Z komputerem pokładowym takim. A nie. trzynaście naklejek. O kurwa, no witam, witam. Stałego bywalca pieca. A jak tam leci? Super, no to zajebiście. Co, jakiś grillik wleciał? Coś kurde tego? Coś tam przypiekłeś na grilliku delikatnie. Jakaś kiełba była tam obalona. Tylko pamiętaj, żeby dobrze z kiełbą trafić, żeby to nie była wujka, nie? Kiełba. E, ale no, u mnie też był dzisiaj grylik. <laughs> Skąd wiesz? <laughs> Było, wiesz, siadanie do wujka na kolanka. I tam czułeś paluszek. Jak on był mały, czy jak ty byłeś mały? <laughs> The Web Baller, jeżeli go pamiętasz, pewnie pamiętasz, mówił zawsze, że mały jest lepszy, bo mniej boli. Że wiesz, jak na pierwszy raz z wujem. No, zmiana już tak pod to, co będzie. Mam w planach, słuchaj, nawet kontencik z siłowni, jak będzie czas. Taki pomysł na serię. Zobaczymy, czy to siądzie. Wtedy wiesz, współpraca z K F D albo z W K Dzikiem. Nie będą konkursy na zgrzewki dzika. <laughs> Widziałeś w topę Dzinolda? <laughs> To mi jego kiełbę. <laughs> Nieźle tam zakręcił. Nie wiem, nie wiem ile, ale no... Kawał sprzęciora tam, nie? Widziałem wypowiedź ten... Yy... Bandury, że coś tam mówił, że jak widział właśnie w pełnej okazałości, to mówił, weź go nie chowaj, weź go pokaż jeszcze i ja bym tak samo chyba zrobił. Jeszcze jak to pała Dzinolda, łysego. O kurwa, wiesz, sobie, wiesz jaka by była reakcja? Aż muszę to znaleźć. O, tu jest... <laughs> Taka by była... Taka by była moja reakcja, jakbym właśnie zobaczył ten faję Dzinolda.
もしもし、ドナルドです。
Kurwa, chcę do buzi tego po...
No, także tak. Zbyt, zbyt to piękne było, żeby było prawdziwe. No dobra, ale jakie, jaką część Star Warsów lubisz najbardziej? Gwiezdnych Wojen, to zobaczymy może jakiś zestawik w tym kierunku. No to trochę ciężkie to będzie, Zemsta Sithów, bo to są raczej starsze zestawy. Nie dziwię się, czemu lubisz, ale no starsze zestawy. To ja nie wiem, czy bym na twoim miejscu nie uderzył w to, co oni teraz wypuścili po prostu. Cztery stówki, tak? Gdzieś tam do czterech stówek, okej. O, ja bym się wtedy zastanowił, jeżeli lubisz Zemstę Sithów, nad czymś takim. Tu masz ten e, brickheady, pięć brickheadów z e, właśnie Zemsty Sithów. Masz ten Ark sto siedemdziesiąt, to jest też właśnie z trzeciej części. Myśliwiec, tylko tu są trzy figurki. Masz e, hełm kapitana Rexa. W to bym chyba poszedł ogólnie. Bo tu masz dosyć unikatowe y, figurki. Fajny, fajny ten czołg. Tylko to nie jest bardziej, bym powiedział, że z drugiej części. E, ewentualnie Wojny Klonów jako. Ale no jest Mace Windu, ma nadrukowane rączki. Trzy te klony fioletowe. sto siódmy? Czy tam sto osiemdziesiąty siódmy? Legion. No dwa droidy to nam tak droidy średnie. Ale no te klony są fajne i Mace Windu spoko i ta budowla wy-, wygląda całkiem sympatycznie. dwieście, dwieście sześćdziesiąt dwa elementy to tak trochę słabo za tą cenę, ale no taki zestawik. Ewentualnie U-Wing, ale to jest bardziej ten Andor, gdzie tu masz prawie sześćset elementów, dwieście trzydzieści złotych.
Jeżeli mowa o budowli, no to też to jest już jako zemst, nie, Powrót Jedi. Ta sala tronowa, no ale masz Luke'a, Vadera i Palpatina. I tu masz osiemset siedem elementów za trzysta złotych. Za trzysta dziewięć tysiąc elementów jest duży R dwa D dwa plus rocznicowa figurka Malaka. I sama ta figurka Malaka kosztuje jakoś koło stówy, więc de facto jakby się sprzedał, to masz za dwie stówy ten zestaw. E, no masz tu z osiemnastego roku, więc dosyć stary, dwieście siedemdziesiąt elementów, no ale prawie czterysta, no trzysta siedemdziesiąt złotych. Myśliwiec Anakina. E, no albo to, co ci mówiłem, czyli, czyli, czyli wejście na Tantive cztery, gdzie masz siedem figurek za jakieś sto siedemdziesiąt złotych. Tylko no też to nie są, to nie jest zemsta Sithów. W Polsce to de facto Darth Malak nawet sto sześćdziesiąt złotych kosztuje. Więc masz, jakbyś go sprzedał za sto sześćdziesiąt złotych, no to masz de facto za sto pięćdziesiąt złotych tego R dwa D dwa dużego, tysiąc elementów. Także myślę, że bajka. Kota wypuszczę i biorę się chyba za składanie drugiego zestawu. No i co? Lecimy teraz statek Ahsoki.